Kompas Inwestycji udostępnia swoim klientom korzystającym z aplikacji panelu Managera możliwość dostępu do zmian etapu inwestycji budowlanych w czasie. Na karcie inwestycji przy aktualnym etapie projektu wprowadziliśmy ikonę, która przekierowuje nas do panelu Managera do sekcji Zmiana etapu. System pokazuje wszystkie inwestycje, które w ciągu ostatniego miesiąca czasu zmieniły etap na etap aktualnie przeglądanej inwestycji oraz analizowanego sektora rynku. Oszczędzacie Państwo czas na znalezienie interesujących projektów. Jednym kliknięciem otrzymujecie komplet danych z możliwością eksportu ich do Excela, a także podejrzeniem szczegółowych kart inwestycji. Niezależnie od możliwości wglądu w zmianę etapów inwestycji z karty projektu, użytkownicy korzystający z panelu Managera mogą w dowolnym czasie uzyskać dane według wybranych kryteriów etapów w postaci interaktywnych map i tabel bezpośrednio w widoku panelu Managera. Dla przykładu, interesują nas inwestycje, które były na etapie projektowanie oraz projektowanie zakończone, a w okresie ostatnich trzech miesięcy rozpoczęły się na nich prace budowlane. Definiujemy odpowiednie parametry i otrzymujemy interesujące nas dane. Inny przypadek? Chcemy sprawdzić, ile inwestycji zostało wstrzymanych w bieżącym roku? W takiej sytuacji poprzedni etap, czyli pole Zmiana etapu z, jest dowolny, dlatego nie wybieramy żadnego etapu, natomiast w polu Zmiana etapu na zaznaczamy inwestycje wstrzymane. Co ponadto nowego w panelu Managera? Po pierwsze, w szczegółowych zestawieniach inwestycji dodaliśmy na Państwa prośbę informację o wielkości powierzchni projektu. Po drugie, zmianie uległo także podstawowe menu panelu Managera. Teraz są to dwa bloki. Pierwszy, dane rynkowe z podsumowaniem rynku oraz zmianami etapów. I drugi, uczestnicy rynku, według lokalizacji inwestycji, według siedziby firmy oraz powiązania firm. Zapraszamy do kontaktu.